Cześć, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. A jak już możecie zauważyć na ekranie, dziś będziemy mówić o PlayStation 2. I teraz <clears throat> załóżmy, że po wielu latach postanowiliście wrócić do PlayStation 2. Co Was może spotkać? Może Was spotkać problem z podłączeniem do nowego telewizora albo problem, o którym bardzo często czytam na grupach, czytam na forach, to jest niska jakość obrazu, że w te gry już się nie da grać, już nie wspominając o PS1, że w gry z PS2 to się nie da grać, bo to już jest tak tragiczna jakość, że masakra i w ogóle. Zdanie moje jest podzielone, dlatego że pewne rozmycie, które pojawia się z biegiem czasu na dużych monitorach, które generuje ta konsola, jest moim zdaniem pozytywne, dlatego że jakość wyświetlanego obrazu, wiadomo, że jest pikseloza, tak? Ponieważ ta rozdzielczość nie jest tak duża, więc jeżeli pojawia się rozmycie, jest to troszeczkę skorygowane, ale część graczy uważa, że to jest słabe, tak? No i teraz jakie mamy opcje tak naprawdę, bo każdy otrzymał prawdopodobnie ze swoim playakiem taki oto przewód. Z jednej strony mamy złącze do PlayStation, tak? Takie klasyczne. A z drugiej strony mamy trzy cincze RCA złącza, tak? I teraz te dwa wysyłają dźwięk, lewy i prawy kanał, tak? A ten wysyła sygnał kompozyt. Co to znaczy? To znaczy, że wszystkie kolory idą w jednym kablu, są zmiksowane. I teraz zasada jest taka. Na im więcej części rozłożymy kolor, tym lepsza będzie jakość, tak? Wyświetlany obraz, przepraszam, nie kolor, tak? No bo kolor jest konkretny. Dlatego pojawiły się do konsoli PlayStation 2 takie oto kable, które się nazywają komponent. I tutaj co my mamy? Mamy oddzielone taką śmieszną tutaj sklejką kable audio, czyli dalej mamy dźwięk lewy, prawy kanał stereofoniczny i pojawiły się trzy cincze, trzy złącza RCA. Kolor czerwony, niebieski i zielony. Tak zwane tutaj komponent, czyli komponenty poszczególne. To już dużo poprawia jakość obrazu. Natomiast nie każdy telewizor ma to złącze. Jeżeli spotkalibyście się z problemem, że nie posiadalibyście takiego złącza, zerknijcie, czy w pudełku po telewizorze nie został Wam kabelek typu z jednej strony taki duży poczwórny jack, a z drugiej strony takie złącza, tak? Jakaś taka przejściówka, ewentualnie czy jakiś dodatkowy adapter nie jest w pudełku schowany. Natomiast jeżeli macie w nowym telewizorze tylko złącze HDMI, ewentualnie szukacie jakości, czemu ja nie korzystam z tego kabla, mimo że telewizor posiada? Ponieważ jest z nim jakiś problem, nie wiem, czy częstotliwość, czy obraz zanika, spróbujemy to podłączyć, ja Wam spróbuję to pokazać, o co chodzi. W cenie 12 zł i 40 groszy na portalu AliExpress można zakupić taki dongiel. Co dostajemy w komplecie? Dostajemy dongiel, jak widzicie, z jednej strony zakończony jest złączem PS2 wideo. Z boku ma złącze dodatkowe zasilanie, jest kabelek, tak?
A tutaj mamy nic innego jak złącze HDMI i złącze audio dodatkowe. Oczywiście moim zdaniem wydaje mi się, że dźwięk będzie przepuszczany przez HDMI, natomiast gdyby tak nie było, to możemy, gdyby telewizor był jakiejś starszej generacji, albo potrzebowalibyśmy słuchawek, to tutaj możemy sobie wpiąć słuchawki lub jakiś zewnętrzny sprzęt, kabelek do jakiegoś tam wzmacniacza, tak? I to ma nam wygenerować obraz w trybie HDMI. Jest sporo porównań, możecie sobie zobaczyć, gdzie są dwa ekrany, porównanie kabla komponent. U mnie to był wybór, który był spowodowany tym, że kabel komponent nie chciał działać. Ja Wam to spróbuję pokazać, dlatego że prawdopodobnie ten dongielek będzie właśnie działał z PS2 w trybie komponent, tak? No i cóż, podłączamy telewizor, podłączamy konsolę i próbujemy odpalić. Będziemy testować to na grze God of War, bo nie ukrywam, że to jest pierwsze uruchomienie tego zestawu, więc będziemy sobie tutaj próbowali tutaj to podłączyć. Ja sobie, słuchajcie, podłączę oba te kable, żeby pokazać Wam przy okazji problem, który pojawia się z złączem komponent, a może ten problem już nie występuje, może to były jakieś chwilowe zawahania, zobaczymy. Przepraszam, że tak do Was jestem tyłem, ale na tą chwilę muszę się tu jakoś dostać i to wpiąć. Oczywiście, jeżeli pomylimy złącze audio, to nic się nie stanie. Po prostu nie będzie to prawidłowo działać. Musimy wtedy przepiąć złącze w telewizorze na właściwe porty. Ok, bo nie widzę kolorów, ale ok, chyba to będzie w tej kolejności. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Mamy tryb AV. Odpalimy sobie w tej chwili grę po zwykłym kabelku kompozyt. Aha, już jest nawet odpalona. No okej, może zresetuję, żeby nam się to tutaj uruchomiło, żebyście mogli zobaczyć tą jakość. Nie ukrywam, że obraz jest troszkę odbija nam się tutaj wszystko. Może podjadę trochę tym. No niestety nie mam jak zaciemnić pomieszczenia. Ok. O, teraz będzie super. Obraz jest dość rozmyty. Ja mówię, dzięki temu koryguję to pewne niedogodności. Może tak bliżej. O. Zwróćcie uwagę na przykład na menu, nie? Jest to dość rozmyte. Dobra, czytajmy sobie fragment rozgrywki. To jest gra z mojej kupki wstydu.
której jeszcze nie ukończyłem. Ukończyłem obie części na PSP, pierwszą część na PS2, no a tutaj na drugiej części przystanąłem, a muszę to dokończyć, bo jak widzicie, tu z boku już trójeczka czeka, czyli będziemy trójkę ogrywać. No i słuchajcie, czy to tak źle wygląda? Dobra, spróbuję Wam zbliżyć kamerę, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak ta lokacja wygląda, tak? No i coś się chyba kontroler mi tutaj rozkalibrował. No jest to delikatnie obraz taki niewyraźny. Ok, spróbujemy w tej chwili przepiąć. Aby przepiąć tryb wyświetlania, to należy zrobić. Konsolę musimy zresetować. No zrobiłem bubble, bo uruchomiłem w trybie normalnym. Pokażę Wam tutaj menu, jak należy przepiąć się w tryb. Jeżeli by Wam konsola też po zakupie nie działała, nie wyświetlała obrazu, tylko dźwięk, to też musicie pamiętać, że na czuja można wejść tutaj i tą opcję przełączyć. O. Przełączamy na RGB. No i co? Wyświetla mi się ciągle? Prawdopodobnie do resetu konsoli będzie się to wyświetlało. A od resetu już nam obraz nie pojawi się. No nie, działa. Spróbujemy w takim razie przełączyć. Być może... No, zaskoczenie pełne. Może jednocześnie. Dobra. No chyba, że RGB było wtedy. Czekajcie jeszcze. Zerkniemy. No cóż, no działa też tak. Być może FreeMCBoot ma jakąś łatkę do tego. Ale okej, co robimy? Wypinam złącze. Wpinam złącze kompozytowe. I teraz muszę oczywiście telewizor przestawić na odbiór właściwego sygnału. U mnie to się bodajże nazywa moduł. No nie, nie jest ok. Brak sygnału. Jeszcze spróbuję przelecieć. W tej chwili ja jestem, nie ukrywam, troszeczkę zaskoczony. Tryb niedostępny.
No nie jest to tak, jakbym chciał. Nie wiem, czemu w tej chwili to nam nie działa. Dobra, przerzucimy z powrotem. Coś robię źle, kochani. Teraz dojdziemy do właściwego ustawienia. Dobra, jeszcze raz System Configuration. No to jest podział, tak, tak. No dziwne, zobaczmy teraz. To dla mnie lekkie zaskoczenie, ponieważ zawsze... A, okej, teraz działa. Natomiast na obraz... O, będzie nam tu próbował się coś wyświetlać. I to był problem, który spotkał mnie, czyli mimo kabla komponent to tutaj no niestety, ale jak widać, obraz mi nie działał. Także przechodzimy do próby podłączenia naszego adaptera. I teraz tak, wpinamy go z tyłu. Znaczy ja próbuję teraz, tak? Spinamy go z tyłu złącze. Aha, pierwszy problem, który się pojawia, to jak tu upchnąć to razem ze złączem zasilania. Robi się tu ciasno. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi, ale jakoś to wepchnę. No, troszeczkę tak mi się to nie podobuje, no. Pręży na to złącze. Nie podoba mi się to, no ale okej. Wypnę sobie kabel w tym przypadku od PS3. No, udało się, starczy. Wepnę go tu z tyłu. I zasilanie zastosuję sobie z portu USB konsoli. Powinno wystarczyć. Dobra, przepnijmy się na HDMI, zobaczmy, czy nam się obraz tu wyświetli. No okej. Tylko jest niewłaściwa proporcja, ale ja sobie tutaj już rozciągnę. Słuchajcie, już po samym menu widać jest ogromną poprawę w jakości obrazu. To jest wszystko dużo ostrzejsze. Nie wiem, czy wy to zauważycie. O, zobaczcie. Zobaczcie, jak ostry to jest obraz. Zamykam kompakt. Niech nam pójdzie God of War.
No obraz jest naprawdę żyleta, nie można się przyczepić. Jedyne, co mi się tutaj nie podoba, ja odepnę na chwilę telefon. Zobaczcie, w tym miejscu, no niestety, wtyk pręży strasznie na to złącze zasilania tego PS2 to HDMI. Zasilam sobie to z konsoli, więc tu jest fajnie, tak? O, zobaczcie. Tutaj już nic nie jest rozmyte. No nie, również występuje lekkie... Nie ma takiej pikselozy, ale obraz jest dużo ostrzejszy i wydaje mi się, że dużo ładniej, przynajmniej... O, zobaczcie. Już ten Krotos tutaj jest dużo... Nie no, powiem Wam szczerze, ja jestem zaskoczony jakością. Nie testowałem tego jeszcze, nie ukrywam, ale... Podjadę Wam tu bliżej, nie musicie widzieć całego okna gameplayu, ale te kluczowe elementy. Spróbuję ostrość. Zobaczcie, tu się naprawdę nie ma do czego przyczepić. To jest PlayStation 2. Tutaj nie będzie cudów, tak? Podlecę tutaj do Was Krotosem. Jak widzicie, PlayStation 2 po latach przy zastosowaniu adaptera za niecałe 13 zł, 12 bodajże 30, potrafi być dalej fajną konsolą. Spróbujemy jeszcze raz przepiąć się w takim razie w tryb komponent dla porównania. O ile nam się będzie teraz poprawnie wyświetlał, bo przełączona jest opcja, ale wydaje mi się, że tak. Przejdźmy jeszcze raz w tryb audio-wideo. No gdzież tam?
Zobaczcie, kolory tracą nasycenie. Obraz jest bardzo rozmyty. Podlecimy jeszcze raz. Kamera troszeczkę zaburza ten efekt, ale naprawdę zobaczcie tutaj te tekstury, tak? I raz jeszcze, nie ruszam się, obejrzyjcie sobie dokładnie Krotosa. Przepinamy na HDMI. Uwaga. Ciach, ciach, postaram się to zrobić szybko, żebyście zbyt długo nie czekali. I cyk, szybko telewizorek w HDMI. No. Zobaczcie teraz, jak wygląda Krotos, jak wyglądają te tekstury. Ten dongiel to jest absolutne must have w dzisiejszych czasach. Ja mam telewizor 50 cali, wygląda to rewelacyjnie. Ja inaczej sobie nie wyobrażam już grać na playaku bez tego urządzenia. Coś pięknego. Polecam. Miksol, trzymajcie się, cześć.